Fair play. Także dobra. Kurwa jego mać. Siemano. Czekaj. Dobra, teraz siemano. Losujemy skinki. Maja, czyli Maja. Druga osoba to jest Tymro. Tymro. Trzecia osoba to jest Mizwuki. Mizwuki.
Kurwa, czekaj. A, dobra, bo mi się zmienił, zmieniła jakoś live'a.
Yy, to było chyba z tego, a teraz tak. A nie, to, to tutaj Maja skomentowała, dobra. Wingman informacyjny. Kotlet J S J. Kotlet J S J. J S J. Yy, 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 yy. I jeszcze chyba te, te dwa, tak? Czyli tutaj jest tak, arbuz kawo-, kawony. O jebane, przepraszam najmocniej. Ziemiak T. Kurwa, no to jest free ogólnie skiny moim zdaniem, jak ktoś tu komentuje, nie?
No.
To jest po prostu szok. O, tutaj well, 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 okej, no problem. Arbuz kawony już chyba był. Także git.
No, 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 no.
I, i z dwójki jeszcze zobaczymy, czy ktoś tu ten.
A kiedy odcineczek z tego wstawiamy? Dzisiaj jeszcze?
Zaraz, no, zaraz to wstawię, wiesz, to bo to fajnie ten.
O, dobra, dobra.
Niech od razu widz-, wiedzą też, bo było info, że dzisiaj rozlosujemy, no to...
W końcu pierdolnęło, co? O, Mateox kurwa wbił na C S A.
Ej, ja, ale jakim prawem? Ej, napisz do niego, co on robi. Dlaczego on nie ten? Dobra, wszystko chyba, tak? Bo Oliwia Kraszewska to jest nasza przyjacióła, więc ona nie gra w C S A i to lecimy, nie? I co losujemy dzisiaj?
Tak.
Dzisiaj wylosujemy, jak nie ma widzów na, na lifę, to za dużo to zrobimy sobie losowanie po prostu na kałacha.
No dobra, dobra.
Na kałacha, przypominam, momencik. Przypominam, ten kałach, on będzie rozdany dopiero za cztery dni. No ale będzie.
Ale to niech ktoś się tam odezwie, tam na Twitcha właśnie, czy na, na YouTube'a.
Ta, no, niech się ktoś odezwie, bo, bo... No dobra. Pierwsze testowe, żeby nie było, testowe pierwsze. Kto by wygrał?
A ktoś, ktoś będzie płakał.
O, well, well, well. Well by wygrał. Dobra. Teraz jest oficjalne losowanie. Na kałacha.
Najgorsze, że ja cię na Discordzie słyszę na bieżąco, a na streamie jest opóźnienie i kurwa mnie to denerwuje.
Patrz!
Co? Czekam na streamie.
Ej, żeby nie było...
Dobra, well.
Dobra, on, on wygrywa, nie? Ale żeby nie było, że to jest ustawione.
Także dobra, gratulacje użytkowniku, że tak powiem. Ym, no ale...
Ej, kurwa, ty dwa razy tego samego, ja pierdolę. <laughs> A nie twoja wina, no przecież.
No nie moja wina, no nie no, to jest, to jest oficjalnie, to jest live, więc, więc ja tego nie ustawiałem. Tylko teraz kwestia wygląda tak, że ziomuś, musisz się do nas odezwać, nie?
No, no, no.
Musisz, musisz być G i teraz nie polecieć w chuja. Gdzie on jest ten gość? Gratulacje użytkownik, użytkowniku.
Co ty kurwa weź, piszesz jak bot?
<laughs> Pierdol się, dobra.
Niech on kurwa wie, niech on wie, po prostu niech się dowie z odcinka.
Dobra, i teraz na koniec. O kurwa, bez kitu, usuwam to. Bez kitu, bo nie obejrzy odcinka, to nie będzie wiedział.
No tak.
A? Dobra.
No kurwa, to tak się robi zasięgi, stary.
Dobra, ogólnie tak, wstawiam najpierw film z konkursu, a potem wstawię film, kurwa, z G... Uf, jebany, taką rakietę wstawię. Nie? Powiedz Silent, czy będzie rakieta z GeForce Skinsa?
Będzie rakieta w chuj GeForce Skinsa, nie?
Będzie, no. Także teraz wstawiam konkurs. No i też kończę live, nie? Bo już
Tak jest, tak jest.
chyba wszystko ogarnęliśmy. Dobra, nara, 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 nara.
Nara, nara.